Włodzimierza Bernackiego.
Pani poseł, pani starosto, pani, panie burmistrzu, szanowni państwo samorządowcy. No, jest moment i miejsce właściwe na to, aby przede wszystkim wspomnieć pamięć wszystkich tych, którzy byli ofiarami tego terroru, który rozpoczął się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tak sformułowane zdanie może wydawać się proste i banalne, z jasną treścią i z jasnym przekazem. Jednak żyjemy osiemdziesiąt cztery lata po rozpoczęciu tego strasznego epizodu dla narodu polskiego i dla całej Europy. Stąd też w takich momentach jak ten trzeba wprost przypomnieć. Ofiarami byli ci, którzy żyli na ziemi polskiej. Ofiarami byli obywatele Rzeczypospolitej różnych pochodzeń narodowych, różnych wyznań religijnych. To były ofiary. W takich momentach jak ten trzeba zdefiniować agresora, trzeba zdefiniować zbrodniarza, trzeba wskazać na tych, którzy ponoszą bezpośrednią odpowiedzialność za to, co wydarzyło się po pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To jest ważne, abyśmy pamiętali, że uczynił to naród niemiecki, że uczyniło to państwo niemieckie, że uczynili to Niemcy. To jest moment, w którym pochylamy się nad grobami. Pochylamy się nad grobami tych, którzy walczyli z bronią, ale pochylamy się nad grobami tych, którzy mieszkając w swoich domach, zajmując się codziennością, swoją pracą, byli z tych domów wywlekani, byli torturowani, byli mordowani. To jest szczególny rodzaj ofiar, które zostały pomordowane, które doznały cierpienia tylko z tego tytułu, że nie należały do rasy panów, nie były Niemcami, nie były Volksdeutschami. W takim dniu jak ten powinniśmy też pamiętać o tym, co jest istotne i ważne. Jeśli mówimy o wybaczeniu, to powinniśmy zawsze wcześniej powiedzieć o przyznaniu racji, uznaniu winy i o zadośćuczynieniu.
Ja pragnę serdecznie podziękować radnym miasta Bochni za tę uchwałę, która powoduje, że to właśnie to miejsce, to miasto, mieszkańcy tego miejsca są tymi szczególnymi, którzy mieli odwagę po tylu latach stanąć przy mieszkańcach, rajcach Wielunia, ale w istocie rzeczy stanąć po stronie tych, którzy zostali pomordowani i powiedzieć uczciwie: oczekujemy zadośćuczynienia za wszystkie straty, który, które poniósł naród polski, za wszystkie straty, które zostały poniesione przez mieszkańców Bocheńszczyzny. I wreszcie na koniec. Rok temu otrzymałem list od ambasadora Niemiec, w którym, w którym pisał: wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Chciałbym przy-, i dodatkowe słowa. Mówi o błogosławieństwie, o tego typu wydrukowanych zresztą w tekście użyłem takich słów. Panie Arn Freytag von Loringhoven, synu adiutanta Hitlera, ale też synu głównego, zastępcy głównego inspektora Sił Zbrojnych Republiki Federalnej Niemiec, generała, nie Wehrmachtu, nie jakichś tam sił S S, nie, zastępcy głównego inspektora Sił Zbrojnych Bundeswehry, członka NATO. Panie Freytag, my jako politycy polscy nie oczekujemy życzeń urodzinowych. Oczekujemy zadośćuczynienia. Oczekujemy tego, że mniejszość polska będzie miała status mniejszości narodowej, że pana koledzy, panie Freytag, zdecydują, aby znieść obowiązujący dekret Göringa. Oczekuję, panie Freytag, że rząd federalny przeznaczy pieniądze dla Polaków uczących się języka polskiego. Szanowni Państwo, ale w takich momentach jak ten ważna jest pamięć tych, którzy zostali pomordowani. A więc cześć i chwała bohaterom.